Hejka, to jest mój drugi film na tym kanale i dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić taką gumkę do włosów scrunchie. Co potrzebujemy? Włóczki, nożyczek, szydełka, ja używam 6 mm oraz gumki. Najpierw bierzemy naszą gumkę i musimy przywiązać tą włóczkę do tej gumki. Ja już to zrobiłam. I po prostu ją normalnie wiążemy. I tak. Bierzemy sobie normalnie tą włóczkę. I tak. Bierzemy szydełko. Wkładamy pod. Tak. Bierzemy nitkę. Przeplatamy i bierzemy i robimy jedno oczko łańcuszka. W ten sposób. Następnie tak, zaczynamy robić półsłupki, czyli wkładamy szydełko pod gumkę, bierzemy nitkę i robimy półsłupek. W ten sposób. Gdy już widzimy, że gumka jest jakby gotowa, to tak nie jest. Uwaga, widać tutaj tą gumkę pod nią, więc trzeba ścisnąć. O, i ona wtedy się zacznie falować, ale to tak ma być, bo to jest scrunchie. I robimy znowu dookoła, do końca te właśnie półsłupki. I jak właśnie znowu będzie widać tą gumkę, to po prostu właśnie trzeba tak ścisnąć. I tak trzeba ściskać, aż się nie będzie dało. I dopiero wtedy zaczynamy robić kolejny etap. Moja już całkowicie ściągnięta gumka wygląda tak, tylko że chyba jeszcze zrobię z jeden półsłupek. O, dobra. I teraz widzicie, że tutaj nie widać, no może troszkę, no ale już się właśnie bardziej nie da tego zrobić. I tak, teraz robimy jeden półsłupek, jeden cały słupek.
I nie robimy tak, że dwa przeplatamy, nie. Tylko od razu trzy. W ten sposób. I jeszcze raz w tym samym miejscu robimy jeden cały słupek. I jeszcze raz. I teraz bierzemy nitkę, wbijamy się tutaj i robimy tylko jeden cały słupek. I teraz bierzemy nitkę w następnym oczku, w tym samym miejscu robimy trzy całe słupki. I jak widzicie, to już zaczyna się trochę falować i przypominać scrunchie. I właśnie tak ma być. I teraz robimy znowu jeden cały słupek i w następnym oczku znowu robimy trzy całe słupki. Czyli wchodzi w tym o to, że po prostu raz robimy trzy całe słupki, a raz robimy jeden cały słupek. W ten oto sposób. I tak robimy do końca. Dotąd. Ok, gdy już nasza gumka wygląda tak, to teraz jesteśmy w tym miejscu. Robimy znowu tak samo, czyli raz jeden cały słupek i raz trzy całe słupki w jednym oczku. W ten sposób. Ok. I to właśnie teraz będziemy robili. I do tego miejsca można będzie sobie zaznaczyć znacznikiem, o ile ktoś ma. A jeśli nie, to może być wsuwka do włosów. Ja akurat mam znacznik, więc sobie zaznaczę. Robimy właśnie to do tego znacznika.
Ok, ja już jestem w tym miejscu. Jeszcze tutaj trzeba zrobić trzy całe słupki. Oj. I trzy. I jak już widzicie, nasza scrunchie się już zrobiła taka ładna, pofalowana i w ogóle. Więc teraz wyjmujemy ten nasz znacznik i się wbijamy właśnie w to miejsce, gdzie mieliśmy znacznik i robimy oczko ścisłe. I teraz bierzemy nasze nożyczki, odcinamy tutaj kawałeczek, przeciągamy, robimy supełek. I teraz trzeba by się pozbyć tych naszych nitek. Więc wbijamy się, odwracamy, wbijamy się, bierzemy tu naszą jedną nitkę i ją tak chowamy jakby. I teraz, gdy już ją schowaliśmy, jakoś jeszcze raz to próbujemy włożyć tutaj pomiędzy te nasze słupki. To jest troszeczkę trudne, lecz trzeba próbować. Ok, gdy już to schowamy jakoś, odcinamy. O. I się zajmujemy za drugą nitkę. I robimy tak samo, czyli się wbijamy, bierzemy ją i gdzieś tak chowamy w tych miejscach. O, jak widzicie. I ona się właśnie chowa. I o. I jak już mamy tu też tu naszą drugą. Robimy supełek, żeby się trzymało. Cyk. To jest troszkę trudne, jak już jest ta włóczka nasza mała, ale się właśnie da. Zrobiony supełek. Teraz tą dłuższą nitkę, jak widzicie, odcinamy jej kawałek. No wiadomo, widać trochę te nitki, lecz jak będziemy mieli na ręce czy na włosach, no to już nie będzie już taka widoczna. Ok, więc już skończona nasza gumka wygląda tak. Na ręce się fajnie trzyma też.
Wiadomo, można ją robić w różnych kolorach. Ja wybrałam żółty. O, mam dwie. I też jeśli by ktoś chciał mieć większą, tak jak tutaj, to po prostu, gdy już się skończy ten rządek, robi się znowu tak samo dookoła, ile się chce. Więc tak wyglądają. I zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału i narka!